Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek w tym kanale. Dzisiaj czas na pierwszy odcinek z kariery Brankersa. Tak jak obiecałem, właśnie w dzisiejszy poniedziałek rozpoczniemy sobie całą przygodę z karierą. No i tak jak zawsze można powiedzieć, rozpoczynamy od sezonu letniego. To już jest sezon dwa tysiące dwudziesty. Ostatnio były Igrzyska Olimpijskie, czyli to powinien być sezon dwa tysiące trzydziesty trzydziesty jeden, ale pewnie się mylę. Ale jak zawsze nieprzygotowany wchodzę do tych filmików, ale wiem jedno, że rozpoczniemy to sobie od Mistrzostw Polski w lato. Yy, ale zanim to, oczywiście sobie zobaczymy kalendarz, ale to dopiero po konkursie, zobaczycie sobie na samym początku Brankersa. Tak będzie wyglądał. Wiadomo, że jeszcze będę musiał sobie wgrać stroje reprezentacji Polski, to znaczy kombinezon. E, widzicie, nowy kask już. E, zmieniliśmy sobie sponsora. E, za ostatnie kapitalne osiągnięcia dostaliśmy, e, można powiedzieć, współpracę z Red Bullem. Tak samo na narcie nic nie zmieniły. Taki, można powiedzieć, Brankers. Raczej tylko kask się zmienił. Styl lotu, można powiedzieć, prawie klasyczny, prawie nowoczesny. E, Mistrzostwa Polski, ta, tutaj już zaraz sobie zobaczycie listę. E, jest troszkę zmian, dlatego że na przykład karierę zakończył Aleksander Zniszczoł, więc też ta kadra reprezentacji Polski troszkę się nam pozmienia. E, będzie ciekawie podczas takich Mistrzostw Polski. Oczywiście Damian Lasota także taki, można powiedzieć, e, gość podczas tych Mistrzostw Polski. No i chyba bez przedłużania sobie szybko przejdziemy do tych Mistrzostw Polski po to, żeby sobie przejść te kalendarze letniego sezonu, czyli F I S Cupu, Pucharu Kontynentalnego i yy, yy, Pucharu Świata. Te mistrzostwa rozgrywamy sobie w Szczyrku. Wieje w plecy, ale jest pogodna, jak widać pogoda, bezchmurne niebo może, nie wiem, tego na razie aż tak chyba sprawdzić nie mogę, ale dobre warunki do skakania. Czas pokazać, że jesteśmy e, zwycięzcą Kryształowej Kuli w ostatnim sezonie. Prowadzi Kasper Tomasiak, drugi Klemens Murańka, trzeci Kacper Juroszek. No więc taka, można powiedzieć, połączenie kadry A z kadrą B. Chociaż jeszcze tutaj ta ścisła czołówka nie skakała. Skaczę ja, jeszcze będzie skakał Paweł, Andrzej, Jakub Wolny. I w tym momencie, no ch- chyba udało się objąć prowadzenie. sto trzy i pół metra, e, tak jest, ale czy to będzie starczyło na to, żeby e, objąć prowadzenie? Zobaczymy, jak sobie poradzi reszta naszych tutaj zawodników. No nie, jesteśmy tuż za podium, ale z jedną dziesiątą straty do Kuby Wolnego i jeden i dwie dziesiąte straty do Pawła Wąska, jeden i sześć dziesiątych straty do Andrzeja Stękały lidera. E, o Jezu, co, e, nie, chyba, chyba tego nie widzieliście, tak mi się wydaje.
bo tutaj jakieś e, misje pokazują e, antywirusy i też reklamy, ale reklamy to akurat dobrze, niech mi się pokazują, bo gram z internetem, więc też będę dostawał kasę za, za te skończone konkursy.
Rabaty do minus sześćdziesięciu procent z okazji Black Week w Wittchen. Skorzystaj z wyjątkowych.
Kasper Juroszek na prowadzeniu. No, mam nadzieję, że po tym skoku jednak na prowadzeniu nie będzie. Wieje mocno w plecy, dwa metry na sekundę, więc tutaj trzeba dobrze wybić się z progu. No, zrobiliśmy to najlepiej jak tylko się da. Chociaż nie idealnie to było, sto metrów, więc troszkę krócej, ale troszkę w y, warunkach y, gorszych. szesnaście punktów zapasu nad Kacprem Juroszkiem. Czy to będzie starczyło, aby stanąć na podium? Starczyło, żeby jednak przegrać z Pawłem Wąskiem. I to nawet Paweł nieźle, bo pięć i sześć dziesiątych zapasu nade mną. Trzeci Andrzej Stękała, czwarty Jakub Wolny, piąty Kasper Juroszek, szósty Mateusz Gruszka, siódmy Aleksander Zniszczoł, ósmy Klemens Murańka, dziewiąty Tomasz Klich i dziesiąty Kasper Tomasiak. Tak wygląda czołowa dziesiątka, ale proszę zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przewagi, bo między Kacprem a powiedzmy Pawłem jest absolutna przepaść. No ta przepaść zaczyna się nawet od Kuby Wolnego tak naprawdę. No cóż, nie udało się wygrać Mistrzostw Polski, no ale no z kim my skakaliśmy? Skakaliśmy naprawdę z bardzo mocnymi rywalami, którzy mogą tutaj też bardzo dobrze się pokazać w Pucharze Świata. Srebrny medal także trzeba docenić. Zobaczymy, czy docenicie mój kalendarz na te wszystkie trzy letnie e, puchary. Najwięcej ma FIS Cup, a najmniej ma Puchar Kontynentalny. Porówni ma, tak na równi ma Puchar Świata. Przejdziemy sobie do FIS Cupu, no bo w ogóle FIS Cup, no wiadomo, jest złożony tak, że on jest połączony na zimę, lato. My jednak tak nie robimy, bo nie ma sensu. Robiliśmy już tego całego kalendarzu, chociaż miałbym już z głowy zimę. Tak to wygląda. Rozpoczniemy sobie w Lillehammer na skoczni normalnej dwa razy, potem Szczyrk dwa razy, Planica dwa razy, Engelberg, największa skocznia ze wszystkich, jedyna duża, potem najmniejsza skocznia, Lomnice nad Popelku, no i Oberstdorf H S sto sześć. Wiadomo, że brakuje takich nam obiektów jak, nie wiem, Stams, jak Hinzenbach, jak Courchevel. E, tak wygląda lista tutaj skoczków. Jeżeli chodzi o Polskę, to będzie tutaj nas reprezentować Tymek Cienciała, Tymek Amilikiewicz, Klemens Joniak, Arek Jojko, Wiktor Szozda, Jan Galica. Nie brakuje także ciekawych nazwisk, które pewnie znacie z Pucharu Świata, ale to jest lista, nie wiem, nawet z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku albo drugiego, więc no kilka ciekawych nazwisk, które już skaczą sobie fajnie w Pucharze Świata, tutaj są i dopiero są w FIS Cupie, no ale takie życie. W ogóle, jak widzicie, pojawiła się nowa aktualizacja, która polegała na tym, że mamy tutaj e, dość fajne znaczki, ulepszenie tego tła.
No, czy zmiana na plus, no jakoś mi to pewnie nie będzie robiło różnicy potem za dwa trzy dni, jak będę sobie tutaj grał. My teraz przechodzimy sobie do Pucharu Kontynentalnego, który także rozpoczyna się w Niemczech, w Ober... nie, no wcześniej w Lillehammer. Rozpoczyna się w Niemczech w Oberstdorfie na skoczni normalnej dwa razy, potem przechodzimy na skocznię dużą, bo w ogóle zobaczyłem, że miał tylko pięć konkursów ten letni Puchar Kontynentalny, to stwierdziłem, że bez sensu, bo to było już by dwa odcinki i tyle. E, Trondheim, e, skocznia duża i skocznia normalna, Bischofshofen, a na koniec dwa konkursy w Klingenthal. No, w Kontynentalu wiadomo, tutaj taka ciekawa kadra, u nas będzie reprezentował Polskę Gruszka, Tomasiak, Pilk, Niżnik, Krzak, Juroszek, może ja, bo to wy zadecydujecie, gdzie będę skakał. No też jak wiadomo, tutaj kilka ciekawych nazwisk. Najważniejsze, że we wszystkich listach można zrobić kwalifikacje, bo były chyba sezony, gdzie nawet ciężko było z pięćdziesięcioma zawodnikami w Kontynentalu czy w Fiskapie, ale nowe twarze się pojawiają, to dobrze. Przechodzimy sobie do tego, co najbardziej czekacie, czyli Puchar Świata, teoretycznie letni Grand Prix. I wygląda on tak. Rozpoczniemy sobie w Planicy, H S sto trzydzieści osiem dwa razy, potem mamy Wisłę, Rasnov, Predazzo trzy razy, bo dwa konkursy indywidualne, jeden na skoczni normalnej, jeden na skoczni dużej, na dużej także duety, a na koniec dwa konkursy w Klingenthal. Więc bardzo podobny kalendarz do tego, co było rzeczywiście w tym roku, ale wiadomo, nie ma Courchevel, nie ma Hinzenbach i też zdecydowałem odpuścić te konkursy zastępcze na Hinzenbach, no bo już byłoby tych konkursów no trzynaście, czyli najwięcej. Więc tak naprawdę to przeliczając, to mielibyśmy trzy i pół odcinka. trzy i pół odcinka na te wszystkie konkursy letniego sezonu. W ogóle także sobie zobaczyć, no zobaczcie sobie listę. Listę sobie tego całego sezonu, bo kilka nowych nazwisk jest. E, nowych nazwisk, no po prostu te, które tutaj zdecydowałem dać. E, ileż? sześćdziesięciu ośmiu skoczków. Nie ma tragedii. E, Kacper Tomasiak tu jest dlatego, że on będzie w zastępstwie. Jeżeli byście chcieli, żebym skakał w Kontynentalu, no to Kacper sobie poskacze w Pucharze Świata. Ale jeżeli będziecie chcieli, żebym skakał w Pucharze Świata, no to Kacpra tutaj nie będzie, przejdzie na Puchar Kontynentalny, żeby nie było, bo też zdecydowałem o to dbać, żeby ci skoczkowie jednak startowali, żeby nie było, że ja skaczę, to już w ogóle jeden już nie skacze, nie? Albo po prostu nawet nie robiłem jakiejś różnicy, skakało siedmiu Polaków, gdzie w innych krajach jest sześciu. Zadbajmy, zadbajmy trochę o ten realizm, żeby było. No i to było na tyle. Wiem, że jest, była aktualizacja w D S J, bardzo fajna, naprawdę podoba mi się to, ale nie nagrywałem o tym filmu.
E, dlaczego? Nie wiem. Mogłem nagrać, no ale już kurde troszkę nieaktualne robić filmik y, o piątkowej aktualizacji, no ale jeżeli ktoś mnie słucha teraz, no to ja powiem, że naprawdę super update. Wreszcie zadbano o to, żeby ludzie w offline coś y, robili. No i bo nie wiem, może być może za rok, za dwa ta kariera przeniesie się do D S J, no bo też ona wygląda dobrze, bo chyba będzie można robić sobie puchary w różnym czasie i to jest super, bardzo super. E, to nie jest tak, że masz jeden puchar i musisz go dograć do końca, tylko będziesz miał na przykład jeszcze drugi puchar, więc można byłoby to tak zrobić. E, no ale na razie zostajemy dalej w Fineskijumping, no bo to jest gra, która no także, e, pomogła mi zdobyć tyle subów i wyświetleń, tyle ile mam. E, dziękuję za ten dzisiejszy odcinek, jak zawsze taki informacyjny, krótki, e, no ale i tak skończy się na to, że zrobię go w godzinę i wrzucę go pewnie gdzieś o dwudziestej, chociaż może się pozytywnie zaskoczę i wstawię go o dziewiętnastej trzydzieści. Wszystko możliwe, ale najważniejsze dzisiaj filmik jest. No i w sumie to tyle. Do zobaczenia i siema.